Pan Dawid zastanawia się, czy wesele jego znajomych to dobry moment na to, żeby się ubrać trochę ekstrawagancko, trochę łamiąc szablony, żeby założyć jakiś kolorowy garnitur, kolorowe buty. Więc niestety muszę pana zawieść i wszystkich innych, którzy chcieliby wykorzystać wesele jako tego typu okazję, ponieważ jest to na tyle oficjalna uroczystość, na tyle ważna dla organizatorów, czyli pary młodej, że moim zdaniem należy w tym wypadku przestrzegać tych utartych zasad, czyli założyć ciemny garnitur, granatowy, grafitowy lub czarny, założyć do tego najlepiej czarne buty, nie eksperymentować z kolorowymi, granatowe będą zwracały na siebie uwagę. I w takim stroju można naprawdę się pozytywnie wyróżnić, na, na przykład zakładając go dobrego rozmiaru, ponieważ większość mężczyzn nosi za duże garnitury. Można nosić koszulę z długim rękawem, czyli tę elegancką, zamiast koszul z krótkim rękawem, które są niestety pomyłką. No i oczywiście można się wyróżnić dobrym doborem muszki, krawata albo poszetki. Tutaj już możemy się zabawić kolorami, które ożywią ten cały wizerunek. Od tego są te dodatki. No ale ten podstawowy skład, czyli koszula, garnitur i buty, powinny jednak zostać um, klasyczne. Chodzi tu o to, żeby wyjść naprzeciw oczekiwaniom um, pary młodej, która traktuje naprawdę poważnie, jako szczególne wydarzenie ten ślub. E, spędzają długie miesiące na tym, żeby wszystko było dograne jak najlepiej, no więc fajnie by było, gdyby goście również potraktowali to z takim szacunkiem należytym.
Dziękuję za obejrzenie. Jeśli chcesz znaleźć odpowiedzi na inne pytania o życie z klasą, zasubskrybuj ten kanał. Nie wahaj się też zadawać pytań i przedstawiać własną perspektywę w komentarzach. Nazywam się Łukasz Kielban, jestem autorem również Czasu Dżentelmenów, do którego Cię zapraszam. Zachęcam jednocześnie do zakupu mojej książki. Link do sklepu znajdziesz w opisie filmu. Moją pracę napędza też wsparcie patronów, którzy przy okazji mają dostęp do szybszego otrzymywania odpowiedzi na swoje pytania oraz do materiałów dodatkowych. Jeśli doceniasz to, co robię, rozważ dołączenie do tego grona. Pozdrawiam i trzymaj klasę. Cześć!